Szalony kolekcjoner. Jak wiecie, cały czas zmagam się z poszukiwaniem Wawrzyniaka. W związku z tym wymyśliłem konkurs. Za nami pięć unboxingów, szykuje się szósty. E, typujemy, w którym unboxingu od szóstego, czyli unboxing sześć, siedem, osiem, nie wiadomo kiedy trafimy. E, szalony trafi Wawrzyniaka w saszetkach T-Mobile Ekstraklasa. E, podajemy numer unboxingu i numer saszetki, którą będzie otwierał w danym unboxingu, czyli na przykład e, unboxing numer siedem, saszetka numer dwanaście. Jeżeli ktoś trafi, dostanie komplet zawodników swojej ulubionej drużyny z T-Mobile Ekstraklasa. Będą to gwiazdy i będą to karty podstawowe. Być może dorzucę jeszcze jakiegoś ulubieńca, mistrza lub, lub bramkarza. Zobaczę. W każdym bądź razie, kto trafi, otrzyma komplet swojej ulubionej drużyny. Zastrzegam od razu, że jeżeli ktoś wybierze Legię, nie dostanie Wawrzyniaka. Pozdrawiam Was. Albo nie pozdrawiam, poczekajcie jeszcze chwilę. To znaczy pozdrawiam, ale poczekajcie, otworzymy jeszcze trzy saszetki. Mamy tutaj Buzałę, ulubieńca Koseckiego z Legii. Śmiał będę się bardzo, jeżeli teraz trafię Wawrzyniaka. Konkurs nie miałby wtedy sensu. Natomiast ogólnie... Patrzcie, co się stało! <laughs> Jest, jest, jest! Trafiliśmy Wawrzyniaka, Wawrzyniaka, więc konkurs jest nieaktualny, niestety. Pozdrawiam Was, szalony kolekcjoner, cześć! <laughs> Ale jest! Jeju. Chciałem ogłosić konkurs, nie wyszło. Konkurs nieaktualny. Pozdrawiam jeszcze raz, szalony kolekcjoner, cześć!